Pilot śmigłowca. Zeszyt dziesiąty. Kraksa. Załoga śmigłowca porucznika Karskiego oddelegowana została do obsługi międzynarodowych zawodów szybowcowych. Korzystając z chwili wolnej od zajęć, sędzia główny zawodów zabrał porucznika Karskiego na przelot szybowcem wyczynowym. Szybownictwo, jakiż to piękny sport i ta cisza. Zupełnie inaczej niż w śmigłowcu odbiera się widoki. Żeby tak mieć czas i możliwości polatać od czasu do czasu. No i jakie wrażenia, panie poruczniku? Jak pan wie, tak się złożyło, że na szybowcach jeszcze nie latałem, ale zawsze uważałem, że szybownictwo jest czymś wspaniałym. Nie myliłem się. Cieszę się, że przynajmniej dzisiaj udało mi się znaleźć trochę czasu, żeby zabrać pana na ten lot. Tak jak obiecałem, z racji moich zajęć sam rzadko kiedy mam możliwość wsiąść do szybowca. Teraz pokażę panu kilka ewolucji. Przeciążenia identyczne jak podczas akrobacji na iskrze lub moich dawnych migach. Ale wrażenia odmienne. Byłoby jeszcze przyjemniej, gdybym sam pilotował. Musimy wracać, czekają już na mnie. Konkurencje rozgrywane w najbliższych dniach zadecydują o wynikach. Zawodnicy zagraniczni to same asy, zanosi się na duże emocje. Dziękuję bardzo, to było piękne przeżycie. Marzyłem o tym locie, odkąd tu jestem. Trwają międzynarodowe zawody szybowcowe. Przez głośniki ogłaszane są komunikaty. Uwaga! Podaję kolejny komunikat meteorologiczny. Przewidywane są burze. Elementy geometrii analitycznej, analiza matematyczna, wzór Simpsona, co dalej? Pojęcia z teorii błędów, prawo Hausa, a jakie były zadania testowe? Tylko z kilku wybranych działów. Ciągle podziwiam nie tylko twoją pracowitość, ale i upór. Poradziłeś sobie z taką masą materiału. Jestem pewny, że zostaniesz przyjęty na studia. Będzie z ciebie znakomity inżynier lotniczy. Wcale nie jestem pewien, że sobie poradzę. Tam będzie sporo młodzieży, świeżo po maturze. To już chyba nasza ostatnia wyprawa. Żal mi będzie rozstawać się z jednostką. Świetny chłopak. Jeśli jego siostra jest taka jak on, właściwie dlaczego nie zainteresowałem się nią bliżej? To przez Barbarę, chociaż czuję, że ona coraz bardziej mi obojętnieje. Przed moim odejściem do Wojskowej Akademii Technicznej muszę kiedyś wreszcie porozmawiać z Karskim na temat Hani. Czy on nie widzi, jaka ona jest w nim zakochana? Niechby wreszcie ta dziennikarka dała mu spokój.
Do rozmawiających podszedł dyżurny meteorolog. Witam zabezpieczenie. Nie przeszkadzajcie sobie. Można usiąść koło was? Witamy pana inżyniera. Przepraszamy za nasz swobodny ubiór. Widzę, że moja pogoda wam też odpowiada. Sądzę, że ten plażowy strój nie stanowiłby przeszkody w przypadku konieczności natychmiastowego startu. Oczywiście, start to kwestia kilku minut, gdy tylko silniki osiągną właściwe obroty. Zanosi się na pogorszenie pogody, ale dla konkurencji lotów po trasie to korzystniejsze. Zawodnicy nie będą narzekać na brak prądów wznoszących. Mapa meteorologiczna z prognozą pogody na dzień następny. Nimbusy na słabym froncie. Dzisiejsza konkurencja kończy się. Nie będziecie już potrzebni. Do zobaczenia. Słyszę nawet, że zapowiadają koniec zawodów na dziś. Zbierajmy się zatem. Na pewno się jeszcze dziś spotkamy. Do śmigłowca zbliża się Barbara Tarnicka. Nawet tu się zjawiła. Kiedyś wreszcie się odczepi, a tak chciałem z nim porozmawiać o Hance. To typowe dla niej, że nawet mnie nie uprzedziła o przyjeździe. Przyłapuję się na tym, że myślę o niej coraz bardziej krytycznie. Tego samego dnia. Nie wyglądasz na zbyt uradowanego. Mylisz się, ale przyznaję, że mnie zaskoczyłaś. Przecież to daleko, musiałaś jechać dobrych parę godzin. A od czego samochód? Zresztą zawody to dobry temat do reportażu. Poza tym bardzo lubię prowadzić, tak jak i ty pilotować. Wiesz zresztą, że najchętniej robię to, co mi sprawia przyjemność. Na tyle cię już znam. Tylko nie zawsze wiem, co sprawia jej przyjemność. Mam dla ciebie wiadomość. Telefonował do mnie kapitan Krucewicz i mówił coś na temat waszych studiów. Wiesz, nie bardzo rozumiem, czemu się tak upierasz przy Akademii Sztabu Generalnego. Nie lepiej wybrać na przykład W A T, jak brat Hanki? Do czego zmierzasz? Przecież jestem żołnierzem. Mój przyjaciel, a zarazem rywal Krucewicz, nie zasypuje gruszek w popiele. Po co mi ona mówi o tym telefonie? Czyżby spodziewała się sceny zazdrości? Jakoś zupełnie jej nie odczuwam. Czy nie mógłbyś przejść do lotnictwa cywilnego? Jesteś podobno świetnym pilotem. Mógłbyś latać na trasach zagranicznych, zobaczyć trochę świata. Różnimy się niestety w poglądach na zasadnicze sprawy. Wiesz, Basiu, świat na pewno jest interesujący, ale ja na dobrą sprawę nie znam dobrze własnego kraju. A poza tym nie myślałem o zrzuceniu munduru. Państwo pozwolą, że się przysiądę. Mam dla pani redaktor kilka informacji, na temat których już rozmawialiśmy przed południem.
Prosimy bardzo. Musisz wiedzieć, Basiu, że pan inżynier to kopalnia wiedzy o lotnictwie sportowym. Dobrze, że przyszedł i przerwał tę irytującą rozmowę. Następnego dnia w kierownictwie zawodów poważne zaniepokojenie. Jeden z szybowców nie powrócił z trasy. Czy pilot zabłądził? A jeśli to kraksa? Trzeba niezwłocznie rozpocząć poszukiwania. Oto jego trasa. Przypuszczamy, że mógł wylądować gdzieś w pobliżu tej osi. Będziemy cały czas utrzymywali z panem łączność. Powodzenia. Zrozumiałem. Natychmiast startuję. Nie będzie miał łatwego zadania. Pogoda się pogarsza. Przewiduje opady, a co za tym idzie fatalną widoczność. Coraz mocniej rzuca. Przechodzę do pierwszego punktu zwrotnego. Pogoda gwałtownie się psuje. Odbiór. Trudno go będzie odnaleźć w tych warunkach. Może ten szybownik wylądował gdzieś w tej okolicy. Proponuję oblecieć ten las dookoła, bo stąd nic nie widać. Dobrze, skręcam. Będziemy się trzymali z kraju lasu. Nagle? Spójrz! Tam, na tej łące! Widzę szybowiec na skraju lasu. Podaję współrzędne. Zbliżam się do lądowania. Zdaje się, że ma złamane skrzydło. Przy lądowaniu uszkodził skrzydło. W pobliżu nikogo nie widać. Ląduje. Kabinę ma zamkniętą. Chyba jest w środku. Widzę go. Siedzi w fotelu. Zacięła się. Nie mogę otworzyć. No, nareszcie puściła. Czy żyje? Nie mamy chwili do stracenia. Odepnij mu pasy. Żyje. Musimy teraz jak najostrożniej go przenieść. Musiał zawadzić o coś skrzydłem przy lądowaniu. W wyniku uderzenia stracił przytomność. Prawdopodobnie, ale dlaczego lądował? Nie da rady. Najlepiej będzie, jak wejdę i wciągnę go do środka. Tylko rób to wolno i bardzo delikatnie. Kiedy ranny znalazł się już w kabinie śmigłowca, Karski wrócił do szybowca, żeby zamknąć kabinę i zabrać dokumenty pilota. Żeby tylko udało się uratować mu życie.
Śmigłowiec wystartował. Porucznik Karski składa kierownictwu zawodów meldunek o znalezieniu szybowca i pilota. Może to krwotok wewnętrzny. Nadal jest nieprzytomny. Pcham się prosto w burzę. Przede mną na trasie powrotnej silne burze. Muszę zawrócić. Odbiór. Porucznik Karski otrzymuje polecenie lądowania w najbliższym miasteczku, w którym znajduje się szpital. Zrozumiałem. Za kilka minut powinienem dolecieć. Z której strony miasteczka jest ten szpital? I czy jest możliwość lądowania w pobliżu? Jesteśmy połączeni telefonicznie ze szpitalem. Wypatrujcie go po zachodniej stronie na przedmieściu. Mówią, że przed budynkiem jest porośnięty trawą skwer. Po chwili plutonowy Kaliński zajął swoje miejsce obok pilota. Musimy odszukać ten szpital. Deszcz utrudnia obserwację. Pomóż mi. To na pewno tam. Wszystko się zgadza. Zniżam się do lądowania. Uważaj, czy nie ma tu gdzieś jakichś drutów. Prawie nic nie widać przez ten deszcz. Nie zauważyłem żadnych przeszkód. Możesz podchodzić od strony tych drzew. Śmigłowiec wylądował. Wydaje się, że mamy do czynienia z szokiem pourazowym, pogłębionym upływem krwi. Konieczna natychmiastowa transfuzja. Panie doktorze, według dowodu pacjent ma grupę A R H plus. Nie mamy niestety tej grupy krwi. Panie doktorze, pacjent odzyskuje przytomność. Jeśli potrzebna jest krew, to jestem honorowym dawcą. Mam grupę A. Dziękuję, ale potrzebujemy A R H plus. Ja też mam grupę A. Ja mam potrzebną grupę krwi. Proszę wziąć próbę. Po kilku minutach w laboratorium szpitala dokonano porównania zgodności grupy krwi dawcy i pacjenta. Jest pełna zgodność. Robimy transfuzję, nie ma przeciwwskazań. Odbywa się bezpośrednie przetaczanie krwi. Kończymy. Nasz pacjent ma już lepszą akcję serca. Niewykluczone, że pan uratował mu życie. Cieszę się, że mogłem się na coś przydać. W holu czeka na porucznika Karskiego plutonowy Kaliński. Po oddaniu krwi nie wolno mu będzie dzisiaj odlecieć. Następnego dnia. Nasz ranny czuje się lepiej, zawdzięcza obu panom życie. Cieszę się, że mogłem pomóc, doktorze.
Po kilku dniach w gabinecie dowódcy jednostki śmigłowców. Wczoraj zameldowaliście swój powrót po wykonaniu powierzonych wam zadań. Kapitan Krucewicz uczestniczył we wspólnych ćwiczeniach z kolegami radzieckimi, a wy, poruczniku Karski, zabezpieczaliście międzynarodowe zawody szybowcowe. Obu wam gratuluję wyników, zwłaszcza porucznikowi Karskiemu. Organizatorzy zawodów przysłali list z podziękowaniem. Jak już wiecie zapewne, plutonowy Kaliński został przyjęty do Wojskowej Akademii Technicznej. Szczerze mówiąc, żal mi rozstawać się z nim. Uważam, że jest jednym z najlepszych naszych mechaników. Będzie z niego wartościowy oficer i inżynier. Przygotowywał się do tego od dawna. Byłbym zmartwiony, gdyby mu się nie udało. Ale na myśl o pożegnaniu robi mi się smutno. Od początku byliśmy razem. A teraz już dziękuję i życzę przyjemnej niedzieli. W poniedziałek proszę was obu o zameldowanie się u mnie o ósmej rano. W niedzielę na Zalewie Zegrzyńskim. Czy musimy płynąć tak ostro? Może rzeczywiście za ostro. Weź ode mnie ster, Basiu. Może później. A teraz wolałabym, żebyśmy się nie wywrócili. Nie chciałabym zamoczyć włosów. Wywrócić się przy tak wspaniałym sterniku jak pani Hania? I przy tak karnej załodze. Barbara jest ostatnio wyraźnie rozdrażniona. Dziękuję za tak wysoką ocenę. Przyznam się jednak, że nie mam zbytniej wprawy w prowadzeniu łodzi przy tak nierównym i porywistym wietrze. Ona mi się coraz bardziej podoba. Urocza dziewczyna. Ciekaw jestem, co ona myśli na mój temat. I czy uśmiecha się do mnie, czy do Krucewicza. A Barbara? Dąsa się, jak zwykle kokietuje Krucewicza. A ten w niebo wzięty. Jakoś mnie to nie obchodzi. Wiem już na pewno, że sprawa z nią jest dla mnie skończona. Zdaje się, że Sławkowi jest zupełnie obojętne, czy zalecam się do Barbary. Tym lepiej. Lubię jasne sytuacje. Czy panów to balastowanie nie zmęczyło? Basiu, chodź do steru, teraz twoja kolej. O zmęczeniu nie ma mowy, ale o posiłku pomyśleć warto. Po kilku minutach łódź zbliżyła się do przystani. Przygotować się do zwrotu przez sztag. W czasie wykonywania zwrotu... Szybciej, balastować! Gwałtowny podmuch wiatru. Szkwał. Łodzi nie udało się wyrównać.
Proszę zostawić łódź, ja odholuję. Może chcecie wejść do motorówki? Dziękujemy, popłyniemy sami. A prosiłam, żebyście się nie wygłupiali. Jak ja teraz wyglądam? Jestem osioł. Znam ją już tak dawno i dopiero teraz zrozumiałem, jaka jest mi bliska. Była to chyba szczęśliwa wywrotka.